Zobaczymy, może się nada. Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z FS-a 25 na mapce Szpakowo od bizona do lexiona. Co w dzisiejszym odcinku? A w dzisiejszym odcinku oglądam tu Falcona, Agromasza Falcona, którego zakupiłem do kukurydzy, tak jak wspominałem. No i przy okazji zakupiłem sobie taki pojazd. Zamiast tego tutaj ciężaróweczki, mówię taki, żeby coś przewieźć, nada się idealnie, więc to samochód jest jednośladowy, o samochody jednośladowe, dobra. A na temat tak, 30 tylko została, można tak powiedzieć. No, 30 schowana w stodole jest, aczkolwiek jedynie co zostało, jednak, tak jak wam wspominam, widzicie, pieniędzy poszło troszeczkę, bo jeszcze aczkolwiek dokupiłem pole i zmodernizowałem ten ciągnik co obecny, bo nic mi się nie trafiło ciekawego z używanych, więc tamtego zmodernizowałem, uzbroiłem, więc i skrzynię oczywiście manualną założyłem, silnik podniosłem moc, więc taki mały chip przeszedł, opony trochę szersze dałem, a i tak dalej, i tak dalej, tam zobaczycie sobie. Do końca wam się ta maszyna może nie podobać, ale aczkolwiek chwilowo musi być. No i oczywiście jeszcze musimy opryski dzisiaj zrobić, czy jutro? Jutro może zobaczymy, bo tutaj zapomniałem na jesień, tak, a tak wyszło. Tutaj mamy kupione nowe pole, zakupiłem pole. No więc tu mamy całe i to jest prawie hektar uprawnej ziemi, tu jest zaorane ładnie, kamienie jak kamienie. Wjeżdżamy tutaj z wapnem. No, tutaj widzicie oponki szersze, tutaj te czujniki i tak dalej, i tak dalej. Trochę zmodernizowany, trzeba było go odmalować. Trzeba było go odmalować troszeczkę, ale tam. Dobra. Nawigacja. GPS, nawigacja. Dobra, musimy się tutaj troszkę złożyć. Ale po oranym będzie słabo, ale to później jak już będziemy siać, już nie będzie po oranym, więc... Dobra. Musimy tu wapno posiać oczywiście. Więc trochę modernizacji przeszedł ten ciągnik, ale i tak tam trochę chwilę musi z nami pobyć, bo nie mam wyjścia. Musi pobyć. No tak też nie do końca mi się podoba ten pomysł, ale aczkolwiek no cóż, musi być tak jak jest. Inaczej nie będzie po prostu. No dzisiaj jest poniedziałek, 30 czerwca, więc naprawdę życzę wam udanych tych wakacji, aby żadnej krzywdy nie było robione.
A, tutaj jest co pole takie sobie. Dobra, statyczne. Więc tutaj kawałek ziemi mamy dobry, tutaj idzie dużo kukurydzy, jeszcze tam na jednym kawałku, na tym małym kukurydzy, tam chyba było agregatowane moim zdaniem, więc tam chyba pojedziemy siać. Tu może w następnym odcinku posiejemy, tu na razie musimy wapno, ja tu 30 wynajmę pracownika, żeby pracownik tutaj poogarniał. A w tą stronę będzie ciężko jechać, nie wiem czemu, ale tą stronę gorzej ma jechać. Ale wapno trzeba dać. To jest mus. Dobra, no i jedziemy dalej. On się rozpędzi. Ten rozrzutnik ogólnie taki trochę ciężkawy jest i tutaj na ten ciągnik ogólnie na ten dolny zaczep tak średnio, ale tam niech będzie taka jak jest, jakiś na pewno ciągniczek wpadnie w przyszłości. No bo raczej tutaj nic nie było takiego, co by mnie interesowało, więc no trudno się mówi, musi być tak, tak jak jest. Ten sezon jeszcze przemęczymy się z tym ciągnikiem, ale podrasowany powinien o wiele lepiej sobie dawać radę. Raczej będzie trzeba mu zwiększyć pług, kupić większy, bo ten pług jest trochę przymały jak dla niego na tą chwilę. Wiem, że wam się nie podoba ten ciągnik, tak domyślam, że wam się nie podoba, ale już niech będzie ten chociaż ten, a później no... Słuchaj, no musiałem coś ogarnąć, jak gramy na tym precyzyjnym rolnictwie, to musiałem coś ogarnąć. Następny już nie będziemy kombinować, co innego zrobimy po prostu. No i tyle w temacie, no. Co ja będę wam mówił więcej. Dobra, pojedziemy tutaj elegancko. Dociągniemy tutaj. No jedź, zapomniałem, że tutaj ta nawigacja się sama wyłącza. Dobra. Dobra, cofniemy teraz do tyłu. No i jedziemy dalej, no co, że tutaj taka... O jedź w linii, no patrz, coś tu z tą nawigacją po tych aktualizacjach nie działa poprawnie, albo ten ciągnik ma po prostu jakąś dziwną anomalię, ale wam nie powiem na tą chwilę, więc tutaj się staram wam tutaj nagrać, to na piątek jest odcinek. No niestety, no. Tak się złożyło, że na piąteczek musi być. Będą dwa odcinki, w tym odcinku tutaj zaczniemy siać na tamtym małym kawałku. W następnym jeszcze będziemy opryski robić.
Tutaj mówię 30, zaraz jedziemy na gospodarstwo, 30 podepniemy, żeby tutaj wyślę, żeby pracownik tutaj mi zaczął ogarniać tą robótkę. Bo trochę teraz więcej, no, hektar ziemi tu jest to sporo już jest hektar ziemi, więc brony zaczepimy, 30 tu wpadnie, wymiesza po prostu to wapno, później nawozy. No i tyle w temacie, cóż ja mogę powiedzieć, jak tutaj mapka wygląda z wapnem. Tutaj możemy podgląd robić, a tak średnio, tam na tych rogach jakoś tak mocniej trochę jest, ale tam już. Dobra, dojedziemy tutaj do końca. Nie dojedziemy oczywiście. O, za bardzo mi na koło naszedł. Dobra. No i elegancko jedziemy. Jak go się już rozpędzi, to już jedzie. Trochę go podremontowałem, też wiadomo. No tak w miarę możliwości to wygląda wapno, widzę. Tu pod kukurydzę, no nie wiem, czy dobrze dajemy, chyba dajemy dobrze, tam nie wiem. Tu już się coś zmienia, a tam już no to. Ogólnie to precyzyjne rolnictwo tak nie do końca działa tutaj, tak jak powinno, tak mi się zdaje. Jeszcze więcej aktualizacji by się przydało. Tam wapno było, tam było agregatowane. Ciekawe, czy chwasty nie wypuścił, to będziemy mogli jechać. Tam już nie będzie, tutaj powoli musimy to ogarnąć. Nowe pole, nowe sprzęty, więc... No jak trzeba było, to trzeba było kupić. Tutaj podremontowany ten ciągniczek. Tu będę musiał opryskać, bo te chwasty tak brzydko wyglądają. A tutaj wajcha od wyłączania działa. Tu jakaś kontrolka mi się świeci, ciekawe od czego. Może od wałka. Nie wiem co to za... Chyba tak, ale nie wiem. No jak się rozkręci, to idzie. Wariat.
No. Obciążnik nawet dostał, bo to tuzę mu też podremontowałem, mówię, założyłem, mówię, dobra, jak już jadę, to już jadę i szaleję na całości, żebym miał to dociążenie na ten przód przy takich pracach, więc chwilowo, tak jak powiedziałem, ten ciągnik musi zostać. No, tak mówię, słaby skręt jest po prostu przy tym i dlatego tak się składa. Ale dobra, tam już nie przejmujmy się tym. Dobra. Wjeżdżamy na utwardzoną drogę i ogień, jedziemy. A przedusiłem go trochę. Wrócimy bieg. I ogień. No. Cóż ja wam mogę powiedzieć, no. Jak na razie, tak jak dzisiaj patrzę, na razie statystyki słabe tych filmów, więc prawdopodobnie YouTube na pewno znowu coś wykombinował, to nie zasięgi, wszystko możliwe, ale to już nie będę płakał tym, zrobię wam tak jak obiecałem na tą chwilę. Pa, te koła tak dziwnie działają. Chyba złudzenia jakby w ogóle się nie kręciły. Ujujuj, ale mnie zarzuciło. Dobra. Skorygowaliśmy. Mówię, ten rozrzutnik bardzo go jakoś, jakby miał skrętną oś tylną, to by było fajnie. On raczej nie ma skrętnej osi i tak mnie ściąga. No, jednak to gabaryt już jest. Dobra, tym akurat się nie przejmujmy. Aż jakiś ten błąd zawiera ten ciągnik i tyle w temacie, no cóż. Wszystkiego się nie... No, możliwe, że on zawiera jakiś błąd, ale dobra. Na tą chwilę niech będzie, jak jest, tak jest, tak jak wam powiedziałem. Będziemy się rozglądać za innym ciągnikiem na pewno. Na tą chwilę musi być tak jak jest. Powiem wam, że dzisiaj przy poniedziałku tak słabo czuję się, tak ogólnie, tak dzisiaj jakoś niewyspany człowiek, to tamto mówię na ten piątek nagrać by ten odcinek, bo jutro, dzisiaj miałem wyjazd też, to nie miałem tyle czasu, więc to nic nie zaczynam jakiejś roboty u mnie, więc od jutro znowu dalsza robota, po co tutaj... O, widzicie? Widzicie, jakoś ten rozrzutnik dziwnie działa. Dobra. Na tej osi może też tak być, nie? Albo ten dolny zaczep może coś jest nie tak. Też tak może być. Dobra, tutaj zaparkujemy.
Podczepimy tu siewnik. Czy ja mam zasypany go? Nie wiem, zobaczymy. No, raczej nie mam. Dobra. Tu coś mi zostało? No, coś tu mamy, jakieś te nasiona. Dobra. 30 już podepniemy pod brony. Niech się rozgrzewa. 30 to 30. Dobra. Niech się rozgrzewa, a tym wjedziemy gabarytem. Chyba tak wrzucimy, bo tutaj dalej nie złoży się, bo tak mi się słabo. Dobra, nasion dużo nie mamy, będzie trzeba dowieźć. A nawozu dużo mamy. Będzie trzeba dowieźć w pole, ale to... O Jezu. Miał być wsteczny, a tam kombinuję. Dobra, niech się ten grzeje, jedziemy tam 30 zaprowadzić. No tutaj trochę przebudowałem, tutaj silos przesunięty. Tutaj już miejsca więcej, o, przyczepka taka fajna, krony też wpadła. Nie, no nie było na tamtym odcinku, tak. To też jako nowy nabytek kronka fajna wpadła. Więc trochę nabytków się powpadało, więc trochę odmieniona seria. No musiało tak być, mówię wam. No, trochę mi się też tamte maszyny, no nie będziemy, to już 30 odcinek jest, pamiętajcie, to już 30 odcinek i na 30 odcinek troszeczkę pozmienialiśmy sprzęt i troszeczkę ustawienie gospodarstwa. Mam nadzieję, że dalsze, za kolejne 10 odcinków będziemy mieli kolejną jakąś małą przebudowę. Albo co innego tam jeszcze w temacie, zrobimy coś, jakaś może maszyna nowa, to i tak dalej. Zobaczymy, jak będziemy z funduszami stać. Albo za 30 odcinków będzie znowu coś. Nie no, śmieję się, za 30 odcinków to długo by trzeba było czekać. Więc teraz na pewno nowych nabytków trochę popatrzycie. I oczywiście są zabytki, stare nabytki, którymi się też pracuje nadal, więc wam powiem, że no jest co oglądać. Jest w czym robić, znaczy nie co oglądać, tak? Teraz będziemy, tutaj musiałem, tutaj wam wspominałem w poprzednich odcinkach, musiałem przerzucić się zamiast ziemniaków na kukurydzę, bo kukurydza będzie mi potrzebna do paszy mieszania, więc jeszcze będę musiał kupić do ten, no te do pakowania paszy, więc... O Jezu, jak 30 podbija i tu nie ma co się dziwić, że mi tamten ciągnik obaliło prawie. Dobra, tu by się siłownik przydał hydrauliczny, ale jeszcze.
Mam nadzieję, że mi tu nie wiedzie i tu nie zniszczy tego towaru. Mam nadzieję. Teraz sprawdzimy jeszcze. Nie. Tu mi nie wiedzie, więc... Chyba raczej sobie da radę. A my przesiadamy się do tego sprzętu szybciutko. I jedziemy oczywiście tamtym wjazdem, bo tutaj się nie będziemy pchać, albo i przez pola coś skręcimy. Powinniśmy się zmieścić, tak. To by się przydało wykupić tą działkę i porządek zrobić tutaj, a no tutaj tak duże miejsce do budowy gospodarki by było. Ładny, ładny. Tu nie tutaj. To tutaj. Oczywiście używajmy tutaj technologii. Technologie jak nakazują. No i dobra. Dobra, niech będzie R. Jest zakres drugi, 10, 11 na godzinę, bo mam 13, on nawet będzie jechał. No i dobrze, i pracujemy. Jak nam braknie nasion, a to będzie dużo ilość sła nasion widzę. Nawóz idzie, czy nasiona idą? To co, no nie sieje się w ogóle? Nie, sieje, coś tam ubywa, ale bardzo, a bo to jednak też prawda, że to jakieś, to też nie jest jakiś duży, to musi mieć luz, ta roślinka musi mieć luz przy kukurydzy, więc ten kawałek by mi się jeszcze przydało wykupić, to miał spore pole tutaj.
No i tak zestawik się prezentuje. Taki jeszcze dawno, ja takim nie grałem. Trochę się pobawimy, trochę później sprzedamy ten zestaw. Ten ciągnik oczywiście, bo ten raczej siewnik ten na dłuższą chwilę zostanie, bo on jest akurat na 100 koni wymaganych, ten ma trochę więcej, żeby mieć zapasem mocy. Więc wam powiem, nie jest tak źle to. Od razu z systemem nawozu, od razu podaję dawkę nawozu, więc tam żyć nie umierać. Ładnie mruczy ten silnik. Nie ma tragedii, moim zdaniem. To wystarczy, że po jednym poprzeczniaku zrobimy, bo nie będę szalał, że będę tyle poprzeczniaków robił. No i elegancko możemy sobie jeździć. Do środka, cisza, spokój, radyjka posłuchać. Więc w tym odcinku to będzie raczej na tyle. Później do końca zasiejemy to pole, już będziemy kończyć, bo to już jest 19 minuta, więc resztę tam będziecie widzieć w kolejnej części odcinka, no to oczywiście w kolejnym dniu, czyli jutro będzie, tak? To dla was, tak? Czyli to sobota będzie następny odcinek. To piątek, sobota później. No ale no, zobaczymy jak to będzie, jak to mój plan wypali misterny. Zobaczymy. Cel taki sobie założyłem, że tak będziemy robić, więc tak będziemy robić na tą chwilę. W tą stronę pojedziemy. Tutaj pyk. Jeszcze do tyłu. No i elegancko. Nie, to jako animacje to są fajne w tym ciągniku, nie mówię, że nie, tak? Czy dwa potężne pola kukurydzy będę miał? Nie, no jedno potężne takie tu takie mniejsze, tak? Bo mógł chociaż coś innego zasiać tutaj, ale jak już kukurydza, to już kukurydza. Jedziemy tam.
Że nie będę wymyślał, że coś innego i tak dalej. Dobra, zaraz czasu kolację zrobić, zjeść, pooglądać trochę TV i spać. Po prostu jestem, mówię wam, padnięty. Niewyspany, padnięty. No, ale mówię, że znajdę tam motywację, żeby dla was nagrać coś ciekawego. Tak, żebyście mieli co oglądać. Jak będziecie chcieli oglądać, to obejrzycie oczywiście. Nie będziecie chcieli, nie obejrzycie. Proste, logiczne, tak? No, już dużo nie zostało. Tak mało mowny dzisiaj jestem, mówię, zmęczony jestem. Taki jakiś dzień dzisiaj. Dzień jest z rana zimno, teraz ciepło. Taki średnio tam. Ale najważniejsze, że już niecały miesiąc do mojego urlopu zostaje, więc chociaż plus tego, że coraz bliżej odpoczynku, 2 tygodnie od pracy. Co to 2 tygodnie szybko zleci. Tak wam zlecą wakacje, dwa miesiące, ale to leci dzień za dniem tam. Już jeden dzień dzisiaj przeleciał praktycznie dla was, no. No cóż, no nic za to nie poradzimy wszyscy. A tu akurat pojedziemy nasiona sobie kupimy, bo tutaj akurat jesteśmy pod sklepem, to się kupi tam te nasiona, tu nawóz też się uzupełni. I pojedziemy później tam na pole pojadę, tam już może 30, zobaczymy czy 30, czy go nie odwala. Dobra. No jeszcze raptem 2 przejazdy nam zostały. A jutro wtoreczek biorę się za robotę dalej przy tym wozie. Bo już sioka skończyłem, praktycznie tylko osłony też muszę poumywać, namoczyć je, umyć. No i wam powiem, że no tymczasowo już ciągnik będzie ten ciągnik, ten... Ja wiem, czy ciągnik to można nazwać, że ciągniczek taki mały, tak? On już będzie sprawny, będzie mógł wyjechać z warsztatu. Już nawet jeździłem w sobotę, bo to sprawdzałem to sprzęgło i tak dalej. A mówię, jeszcze tam muszę przy zbiorniku zbiornik przymocować. Ogólnie by się przydało go wyczyścić, mi się zdaje, w środku. Trochę go wypłukałem. No ale to pomyślimy jeszcze.
Jeszcze filtr do wymiany. Muszę wymienić paliwowy, bo mam kupiony. Będę też musiał wymienić. To wszystko na spokojnie, moim zdaniem. Nie ma co szaleć. A później zastanowimy się, czy dalej będziemy go przerabiać na mini ładowarkę, czy nie będziemy go przerabiać. Muszę się zastanowić, pomyśleć. No zobaczymy. No. To jednak trochę koszty będą, będzie trzeba 3 siłowniki kupić, żeby to taki tur do niego dorobić. Pompa, przewody, ten rozdzielacz, więc trochę taka inwestycja troszeczkę, no wiadomo, że to się nie zwróci, ale aczkolwiek prawdopodobnie, że mogę zboże trzymać nieraz na dole, to do załadunku nawet by się przydało. A to zobaczymy, pomyślimy. Ja to zobaczę, pomyślę. Dobra, więc no cóż, takim pięknym zestawem, nowym sprzęcikiem, ulepszonym ciągnikiem. Więc żegnam się z wami, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku z FS25. No, tu mamy idealnie dodaną dawkę azotu, pH też jest w miarę możliwości, więc tutaj mam nadzieję, że plon będzie dobry, ale to zobaczymy. Tu no raczej kukurydzy chyba nie będę wałował, bo tak głupio by wyglądało, tak mi się zdaje, no. Ale jeszcze przejdźmy tutaj na... Co tu jest? Rzepak, ale dziwna tekstura tego rzepaku. Rzepak tutaj muszę z azotami trochę wjechać, azotami trochę wyrównać, bo tu azotów trochę brakuje, trochę miejscami, trochę, no tutaj trochę na tym kawałku, a to wjedziemy, poprawimy tutaj, no i też mam nadzieję, że będzie dobry plon, bo na tą chwilę jest taki słaby plon, ale tam miejmy nadzieję, że będzie dobry. No cóż, dobra, już więcej nie przedłużam, bo to tutaj tak 27 minuta, dzięki, pozdrawiam.